Cześć, siemano, ja jestem Karmol, dzisiaj sobie zagramy w Chowany z widzami. No i rzecz jasna wszystkich pozdrawiam, którzy wzięli udział. A więc pierwsza gra już się zaczęła. I dobra, na razie sobie Power Cube pozbieram, nie będę ich na razie zabijał. A jeśli ty chcesz wziąć udział w Chowanym, to obejrz końcówkę tego materiału. I dobra, jako nie teraz Trix, no chodź tu. Dobra. Ajajaj, ulta! Niepotrzebnie użyłem, ale no cóż, co zrobić? Ale proszę mnie nie atakować. Dobra, a więc już druga osoba zginęła. Jeszcze 7 chowających się, przepraszam bardzo. No i nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę oraz subika. I dobra, ja zabiję sobie tego. I co, i 6 chowających jest jeszcze. A więc ja wbijałem się w nich. Ajajaj. Przeleciałem obok chłopa, ale no cóż. Dobra, konie tutaj jedną osobę. I już ginie. No przykro mi. I ostatni i zginął. I chodź tu Marasz i biały. Dobra, dziękuję bardzo. I zabiłem Neku. I Gamer Czaku. I wygrał Nikoś Policja. Moje gratulacje. A my się widzimy już w następnej gierce. A więc już jesteśmy w kolejnej gierce i tym razem ja się chowam, a szukającym jest Nikoś. I dobra, Power Cube'a sobie zbiorę, żeby mieć więcej HP i żeby mieć większe szanse, żeby wygrać tą giereczkę. Dobra, zbieram sobie Power Cubesy. I gdzie jest szukający? O, tam jest szukający, dobra, to trzeba przed nim uciekać. Szukający idzie w naszą stronę, ale ja na szczęście uciekam. I dobra, udało mi się uciec. Szukający sfokusował się na inne nity i tym razem uwziął się na nas. Ale dobra, zmienił zdanie i poszedł na nich, więc bardzo spoko. Jest jeszcze 8 chowających się. I Houston ginie, ale ma Star Powera. I dobra, i trzeba uciekać. Szybko. I co, się sfokusował na mnie? Tak, sfokusował się na mnie, ale na całe szczęście uciekam. Dobra, w drugą stronę. Dobra, odpuścił mi, więc bardzo spoko. No a wy nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę pod tym materiałem, ponieważ wtedy będzie bardzo spoko. I będę miał większą motywację, żeby nagrywać dla was częściej filmiki. I dobra, i Maraż zginął. I jeszcze jeden chłop. I dobra, idzie szukający w moją stronę, a więc my uciekamy sobie. Ja dostaję obrażenia, najgorzej, najgorzej. Dobra, ja się leczę. No i Houston właśnie ginie. I dobra, i się tak będziemy bawić w kotka i myszkę. Spoko, Nikoś? Ja.
Dobra, uciekamy do tyłu. I któż to wygrał? Ja wygrałem. No a jeśli ty chcesz wystąpić na odcinku i masz ponad 9500 pucharków, to wbijaj do klubu YouTube Karmol. No i ja wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeśli wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę oraz subskrypcji. No jak możecie zauważyć, na rosie wbiłem 750 pucharków, więc należy mi się chyba jakaś nagroda w postaci łapeczki w górę. No i my się widzimy w następnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!